Siema moi widzowie, z tej strony ja, Marcin. I to jest takie ważne info. Jakbym, jakbym właśnie takie coś robił, czy no, czy ten, to sorry, ale jestem, no, po prostu jestem chory. No, no to miłego oglądania. Wow, ale fajnie się gra tego Minecrafta. Wow. Ale bym też chciał takie coś zagrać. Wow. Ale Radzio ma fajne odcinki z tego Minecrafta. A jest rok dwa tysiące piętnasty. Chyba, nie wiem. Wow. Hmm. Hmm. No właśnie. Jak? Nie, jak? Wow. No. Dobra, Minecrafta. Fajna grafika w ogóle. Hmm. Muszę się rozejrzeć. Chyba tak się gra w Minecrafta, nie wiem. Pierwszy raz gram w Minecrafta.
Nie no, to... Jak się... Niektórzy mówią, no to gamę mode. S G? Nie. Ja to na to mówię bez serc, bo się tutaj się lata i się jest bez serc. Nie ma? Serio? A może... No ale jestem... Meme. Też nie ma, no trudno. I tak by the way. To, to jest ta taka moja historia, jak kiedyś pierwszy raz zagrałem w Minecrafta. No, no to miłego oglądania. Jak się w Minecrafta grało?
Może będę klikał randomowe przyciski. O. Napiszmy tutaj dla beki. No. Kiedyś będę pisał inaczej Minecraft, ale nieważne. Chwila. O nie, mam jedzenie. O. A co, co to jest? Pytam, co to jest. Przecież wiem, że to jest lawa. Hmm. Jak się Minecrafta gra? No właśnie. Co to jest? Kim wy jesteście? Kim wy jesteście? Ła, co? Ała. O Boże. W sumie? Nie. Albo może to, co zrobię, może... Aha, o to chodzi w tym Minecrafcie. Dobra. Dobra. To już wiem, o co chodzi. Co, trzeba to, to zrobić i co dalej? Nie wiem. To pierwszy raz gram w Minecrafta. Ja tam zawsze oglądałem Minecrafta. Tylko tyle.
Co, tyle? Kiedyś w przyszłości będę nagrywał Minecrafta. Ciekawe, ile będę miał w ogóle... Nie no, wyświetleń. Boże, noc już się robi. Mam pomysł, gdzie się skopię. Tutaj. I będę tutaj siedział przez całą noc. Przez calutką noc. No, i będę tutaj siedział. Albo... Albo dobra, co mi to. Przecież chyba nie będzie żadnych potworów. Chyba. Kim wy jesteście? O Boże. Dobra, uciekam. To się chce mnie zabić.
O kurde. Co? Co to jest? Nie tą stronę. O matko. No ale mam katar. Co się dziwić, chory jestem. Co to jest tam? W sumie mój brat czyteczny mi pokazywał tak. Czyli game mode D? Tak? A tak. Ua. Tyle? Tak kreatywny. Ale będzie teraz zabawa. O tak, niszczymy wszystko. A, no właśnie. Czy da się zrobić portal do nieba? No. Pamiętam, tam trzeba mieć wodę. Gdzie ta woda jest? O kurde, nie tutaj. Gdzie ta woda jest? Gdzie ta woda jest?
Dobra. Już na szybko. Ale hamuwa, nie działa to. Ech. No ja przecież tam byłem. O, tak będzie zemsta. O tak. Gdzie on jest? No, to zemsta była. No. To jeśli wam się ta, ta, no. To była moja taka historia, jak pierwszy raz zaczynałem grę w Minecraft. No. Jeśli wam się to podobało, więc jak się, jeśli się wam tam podobało, to no to no to dajcie łapkę w górę. No i tyle, i subskrypcji może. No. Bye.